Dobry, witam w kolejnym filmie, także zapraszam na film. <laughs> No trójak, trójak, chodź, idziemy tutaj, popatrzymy. Może coś jeszcze znajdziemy. Tu same trójaki.
Tutaj mam jakieś dwie małe.
W każdym razie zapraszamy na film. O, patrz, jaki ładny. Koźlarz babka.
No. No bo oni w takich tych są.
O, ten to ładny. Ładna sztuka. Patrzę, ty, zobacz. Jest następny. O, jaki ładny. No. Idę. O, patrz, tu jest jeden.
I tu drugi.
O, i zaraz drugiego zerwiemy. Czekaj, pokaż go.
No.
O, jednak kogoś tu nie było. Też ładny koźlak.
Dobra. I tam jest drugi.
O. I ja też tam jednego znalazłem. To zaraz tutaj weźmiemy. Czekaj. O, ten.
A weź, bo może być zasłonięte tutaj, bo specjalnie też rzucają, zasłaniają.
O, czekaj, czekaj.
Wiesz, o co chodzi? Grzyby.
Ale to musiałby to, wiesz, ten się złamał.
No.
Ale on, o widzisz, on jest taki chyba, ma lokatorów. Na suszenie będziesz miał. No. I tu kolejny pa. Ale patrz, jaka młoda sztuka do słoika będzie. O. I na słoik jest. To jest prawdziwek. Jest prawdziwek, młoda sztuka. Ty mówiłeś, że jeden, patrz, a ja drugiego znalazłem. No. <laughs> Ale siedział, był schowany pod tym.
No, a pokaż.
Pod trawą.
Duży?
Znaczy duży, taki, powiem ci.
O, ładny prawy.
No, ten to ładny.
Też no.
Patrz, co znalazłem.
Ja też ładne.
<laughs> Patrz, następny, patrz.
No, mówiłem, że tu są.
O,
Że...
ty, ale ty, wygrzebałem, bo taka górka była, nie?
No.
O kurczę, zobacz, jakie malutkie.
Ale wszystko prawdziwki.
No, czekaj, jeden. Tego wyrwiemy.
A, to szczęście, kurde, 4 prawdziwe, 5.
O człowieku. Następny. Następny.
I
O, i tutaj. O, czekaj, weźmiemy tego, żeby go nie połamać.
różnie. A już ja to wrzucam.
O, dobra, wrzucamy, wrzucamy. Czekaj, czekaj, tylko tego pokażę.
A, dobra.
To te dla ciebie, trzymaj.
Okej.
Tylko tam będziesz musiał z liśćmi. Trzeba popatrzeć, wiesz.
Dobra, dobra.
O, ale zobacz, od razu przykryjemy, żeby nie było. Ty, ale jazda, one gdzieś za 2 dni dopiero będą eleganckie. O taka. I tak patrzę.
Ale to bo ktoś się przykrył. To się...
Nie, tu liście spadają.
Ale nie, to ktoś się tak...
<laughs> Zaraz będę chodził, kubki zbierał wszystkie.
To wiesz, chodzi o to malutkie.
A ja tutaj mam, o, kraśniaczka tego. Cały czas na niego czekałem. O, no jest kraśniaczek.
Jaka?
Też ładny, też dobry, elegancko wchodzi. One na zupę są eleganckie. Patrz, patrz, patrz. Widzicie go, czy nie? Ja już widzę. <laughs> Zobacz. O, no ten wychodzi. One jeszcze, powiem ci, dzień, dwa i dopiero by tutaj wyskoczyły.
Ładna sztuka. Idziemy, zbieramy.
No, dobra, już kurde.
O człowieku. Bardzo ładny. <laughs> Pa, jaki mały, pa.
A co to jest?
Koźlak, ale malutki, elegancki na słoiczek. O. No, takie małe są też eleganckie. Na przykład górka była, a tu akurat nic nie ma. <laughs> Ale tutaj też jest taka. A, widzisz, już się każdą górkę będzie sprawdzał. Jest, no, jest mały kraśniak.
To trochę wiesz.
O, i to, patrz, o, i to jest kraśniak. Malutki.
Mhm. Ładny.
I on na pewno nie jest robaczywy.
I nie jest sam pewnie.
Zazwyczaj parę sztuk rośnie w koło, bo kraśniaki są stadne. Stadne kurki.
Jak ten, jak prawdziwki.
Ładny. Czekaj, bo nie łapię tutaj. O, teraz jest. Tu też coś mamy. Nie wiem jeszcze co to. A, chyba jakiś trójak. A nie, sitak. A to sitaków nie będziemy zbierać. Niech sobie rośnie. O, weź go tam wsadź. O. Generalnie jak zmienisz miejscówkę, to od razu są i grzyby, i wszystko. Zobacz, co tutaj znalazłem. I jest maślaczek, zobacz. O, jeden, a tutaj drugi, o. O.
To masz ich wyrzucać, to dawaj, dawaj.
Nie, biorę, biorę. Powiem ci, git. O, patrz. Jest kania, więc jest... O, nawet taka sporawa. O. Ja to nie lubię kani zbierać, chyba że gdzieś, wiesz, wrzucam potem, bo strasznie dużo miejsca zajmują. Koniecznie musisz polubić ten film, bo... No chyba, że jesteś sąsiadem.
Tamte są.
To chyba purchawa, ale to może być maślak.
Pokaż. Nie, nie, ale tego nie będę zbierał.
Nie?
On, albo pokaż, ten jeszcze zdrowy, tak, jeszcze zdrowy, a te to nie.
No, taki... O, to nie wiem, co to.
Te po prostu, to maślak, ale
O, ten jest mały. O, tu jaki mały, pa!
już one
Jest jeden.
mnie interesują tylko takie właśnie z tymi śliskimi główkami.
Patrz, tutaj 3, 4.
Ale co za...
No, no, tutaj. <laughs> Patrz tu, patrz, jakie malutkie.
To te malutkie mnie interesuje.
I tutaj większe. Ale jazda.
Większych nie. Małe.
Dobra, to ci te mniejsze będę zrywał.
Tak. Te większe mnie nie interesują, bo one są po prostu już przechodzone.
O. O. Czekaj, tu taki mały.
Nie, nie, nie. To już dwa robaczywe. Patrz pod spodem, czy nie robaczywe.
Znaczy o tutaj te mniejsze zrywam, tych większych nie dotykam.
Dobra. Nie, nie, nie.
Patrz, tutaj, tutaj. <laughs> Tutaj, pa, tu. Tutaj, tu i tu.
Maślak.
Jeszcze tutaj.
Ten jest dobry do słoika.
Patrz dalej, człowieku, tu następny maślak. Następny, następny. Idziesz, tutaj są maślaczki.
Ach, kurde.
I jeszcze tu.
Żadne.
To te małe to ci pozrywam.
Małe tak, dużych nie. Małe takie kurde fajne, kolorek co mają taki, to tak, ale duży to
Ciekawe, czy... Szkoda, że nożyka nie mamy. O, jeszcze tutaj gdzieś były.
potrzebuję to.
O, tutaj, zobacz. O.
One duże poprzerastały po prostu i robaczków się przeżywa.
Maślaki. O, ten to wyjedzony na pewno, ale ten to może być... Ten wygląda na zdrowego. I tu kolejny. Zobacz, jaki malutki.
Masz?
Mam. O, też widzę, ktoś kopnął wcześniej, ale tu jest jeden świeżutki, malutki. O. I następnego rwi. O, widziałeś?
Wysyp się.
Maślak też dobry grzyb. Patrz, następne.
Ale to tu...
<laughs> Jak ktoś zbiera maślaczki, to o, zobacz.
Nie, to już lokatorów. Te większe mają już lokatorów, one już tutaj.
No ale te dwa malutkie to całego możesz wrzucić.
No, no.
In a cycle, I cannot focus, losing patience every day. In the end, I know the reason for why I cannot trust you. You're choking on your words. Don't act like you're concerned. You know what you have done, so don't act like you're a victim. Victim. Far away, you're so far away, far away from reality.